To jest wielkie szczęście dla całej ekipy, bo tak naprawdę mamy 7 osób, które uczestniczyły w tych biegach. Byliśmy najliczniejszą ekipą, co tylko pokazuje nasz potencjał i od początku sezonu jesteśmy szybcy, od początku sezonu zdobywamy medale w tych konkurencjach właśnie krótkich, w których te prędkości maksymalne są bardzo wysokie i od początku sezonu tak naprawdę te prędkości maksymalne mamy jedne z najwyższych, więc dobre zmiany w tej sztafecie, bardzo dobry start całej grupy i mobilizacja doprowadziły do tego, że zdobyliśmy dzisiaj ten medal. Naprawdę go wywalczyliśmy. Jechaliśmy przeciwko bardzo ciężkim ekipom. Mieliśmy na plecach Włochów, Amerykanów, którzy naprawdę bardzo dobrze finiszują, ale to my wystartowaliśmy bardzo dobrze. To my zamknęliśmy gap po drugiej zmianie. Naprawdę świetny występ całej drużyny. Każdy dał z siebie naprawdę bardzo wiele i na każdy z poszczególnych etapów tego ścigania, już poczynając od pierwszych biegów, wszystko było tak ułożone, że dzisiaj po prostu mogliśmy się cieszyć z tego medalu, zupełnie zasłużony, fantastyczny bieg. Dwa razy już przechallenge'owaliśmy w tym roku Koreę, więc wiedzą, że muszą się z nami liczyć, że nie mogą przeciwko nam wystawiać tego drugiego garnituru. Natomiast my pokazaliśmy, że mamy 7 zawodników, którzy mogą na tym poziomie się ścigać i 7 zawodników wyjeżdża z medalami. Tak jak wspomniałam wcześniej, jest to najbardziej liczna ekipa, co świadczy o tym, że ten potencjał sprinterski mamy bardzo duży i tak naprawdę dyspozycja dnia, dobre zmiany, wysoki poziom uwagi w trakcie tych biegów będzie decydował o tym, czy wyjedziemy z medalem, czy nie. Dzisiaj wyjeżdżamy, z czego się bardzo, bardzo cieszę. O problemach zdrowotnych nigdy się nie mówi. Jeżeli następują jakieś małe wypadki w trakcie biegów, zazwyczaj fizycznie to kosztuje zawodnika. Natomiast mamy cały sztab, mamy fizjoterapeutę tutaj z nami na miejscu, więc będzie pracował i pracuje zresztą z naszymi zawodnikami non-stop, więc dzięki temu będziemy mogli pójść z dobrym nastawieniem. Czekamy po prostu do jutra i sama jestem ciekawa, jak się rozwinie ta sytuacja. Przy tak ciężkich zawodach, przy tak ciężkich pierwszych dniach kwalifikacji, przy tych dniach przede wszystkim takich długich, bo nasz dzień na lodowisku to wygląda w ten sposób, że przyjeżdżamy tu o godzinie 7 i wyjeżdżamy stąd o godzinie 20, tak jak pierwszego dnia, więc te biegi się powtarzają, dużo jest tych biegów, więc myślę, że nikomu taka mała przerwa nie zaszkodzi.
Jak najbardziej zdecydowanie, głównie też <laughs> dlatego, że po prostu już czuję się zmęczona i już gdzieś tam kilka tych startów za sobą mam i też trochę los płata figle, moje zdrowie płata figle i czuję, że to, że nie trenowałam przez ostatnie tygodnie tak, jak powinnam trenować, odczuwam to teraz. Czuję, że po prostu nie mam treningów w nogach i to, że ich nie mam, sprawia, że czuję się słabsza. Nie czuję się zmęczona, może tak jakby fizycznie zmęczona, ale czuję, że brakuje mi tych okrążeń wyjeżdżonych. Już gdzieś tam ten półfinał, finał B, finał A, no kręcimy się tam, więc kiedy to teraz nie wychodzi, jest tak trochę, że kurczę, no Czuję, że my jako drużyna powinnyśmy być za każdym razem już w tym półfinale, w finale A, w finale B, a jak nie wychodzimy z ćwierćfinału, to już jest takie rozczarowanie. Chciałabym, ale muszę być szczera sama ze sobą, że tego depnięcia nie ma. Więc jedyne, co potrafię, to swoją głową próbować oszukać swój organizm i powiedzieć mu, że nie przejmuj się tym, co czują twoje nogi, co odczuwam, a zrób wszystko tak, jakby było wszystko okej. Na pewno to byłoby wielkie wow znowu i euforia, i radość. Chociaż uważam, że ten cały sezon był na tyle stabilny, że ja nie potrzebuję może wygranej w Pucharze Świata, w ogólnej klasyfikacji. Mnie bardziej cieszy to, że byłam cały czas stabilna, że byłam cały czas na tym samym poziomie, że ja się cały czas pokazywałam w finale A i ja byłam w tej najlepszej czołówce na świecie. Myślę, że tak dobrego sezonu po tym ciężkich momentach, po tym jak późno wracałam do tego sezonu, po tym jak ciężko było mi też wrócić, to jest chyba najlepsza nagroda. Nawet już nie cały ten Puchar Świata, a cały sezon. Nie jedna rzecz, a całokształt.
Wow, nawet nie wiem, jak to skomentować. Tak, to jest taka czysta radość. Ja myślę, że nam w ogóle nie brakuje nic, żeby wygrywać, że to jest, że pokazujemy i start, i jak chłopaki doganiali, kiedy zrobiła się przerwa i właśnie tak jak wspomniałam, ten start. Także oprócz tego takie smaczki w ćwierćfinale wyeliminowaliśmy liderów Koreę. Także myślę, że jakby i my sami widzimy, i świat widzi, że wow, Polacy są i walczą. Zrobiliśmy gigantyczny postęp i w sztafetach, i indywidualnie, i coraz wyżej nas widać, coraz więcej nas widać, także to naprawdę cieszy.